Państwo, to przechodzimy do kolejnego punktu programu.
Do widzenia.
Mamy gościa, którego Państwu już przedstawiłam. To jest pani Krystyna Brodowska, która nas zapozna z uwagami do raportu oddziaływania na środowisko. Chodzi o elektrociepłownię Zadębie. Państwo dostaliście te wszystkie, tak, ten bardzo obszerny raport <laughs> na maila.
I nie tylko, wszystkie.
Pani Krystyna jest z nim zapoznana, a także oddaję głos. Pani Krystyno, proszę tak w krótkich słowach, jeżeli się da.
Dobrze, postaram się tak właśnie ja, jak zwykle mówię to.
Niech pani może siedzi.
Ale jest mi po prostu wygodniej.
Niech pani siądzie. Niech pani
Nie chciałabym tak jakoś tyłem być, dobrze, to sobie może stanę z
No, ale jeżeli jest potrzeba, to...
Proszę, pani Krystyno, proszę.
boku. Nie, to ja sobie stanę i tak będzie wygodniej. Dobrze. Także bardzo dziękuję za zaproszenie. Tak jak tutaj było powiedziane, jestem przewodniczącą Rady Dzielnicy Feryń i Stowarzyszenia Ekologiczny Lublin. Dlaczego zawiązaliśmy to stowarzyszenie? Bo ponieważ w tejże strefie ekonomicznej powstają no dziesiątki firm z różnym skutkiem oddziaływania na środowisko. My do tej pory mieliśmy problem z czterema, ale z pozytywnym skutkiem. Dzięki stowarzyszeniu z pozytywnym skutkiem. Między innymi odlewnia aluminium chciała powstać w naszej dzielnicy, przy naszej dzielnicy. Więc to nam się wyjątkowo nie podobało. Proszę Państwa, skąd moja obecność dzisiaj? Trzech prywatnych inwestorów chce wybudować w Lublinie 3 spalarnie śmieci. Skala jest przeogromna. W sumie na 280 tysięcy ton rocznie. Gdzie Lublin ma swoich śmieci do spalenia około 30 tysięcy ton rocznie. Rosną wymagania normy recyklingu, więc będzie jeszcze mniej tych śmieci do spalenia. My mamy podpisaną umowę z Chełmem i spalamy te śmieci w Chełmie. Żadna spalarnia nam nie jest potrzebna. Całe województwo lubelskie produkuje swoich śmieci do spalenia około 160 tysięcy ton. A Lublin ma spalać 280. Chełm ma moc przerobową 370 tysięcy ton śmieci. Więc dwa województwa lubelskie jeszcze nie zapewni pełnych mocy przerobowych. Zasięg oddziaływania tych spalarni to promień 10 kilometrów. Tutaj właśnie mam takie raporty oddziaływania na środowisko, bo pierwszy krok inwestora, jak stara się o pozwolenie na budowę spalarni, to jest właśnie złożenie do Wydziału Ochrony Środowiska raportu oddziaływania na środowisko. I jak się czyta taki raport oddziaływania na środowisko, to dane są porażające. Ja mogę puścić tutaj, to jest strona 70 z załącznika, z 600 tam iluś stron, piszę 657. I Państwo możecie sobie zobaczyć łączne emisje roczne. O, proszę bardzo, to są roczne emisje roczne Łączne emisje. Zastanawiające są węglowodory aromatyczne, bo tu podają 4 tony. No toż musimy o to pytać. Czyżby to była jakaś pomyłka? Proszę Państwa, więc tak, mimo filtrów, każda z tych elektrowni, bo tak się nazywają, spalarni, będzie emitowała dziesiątki i setki ton różnych groźnych zanieczyszczeń. Między innymi na przykład 24 kg rtęci. A teraz podają w tym załączniku, że to będzie 44 kg rtęci. 20 ton na przykład pyłu PM2,5, pyłu PM10, 30 ton. To są przeogromne ilości. Nie są obojętne dla naszego zdrowia. Najgroźniejszą z tych zanieczyszczeń, najgroźniejsze to dioksyny i furany. Na przykład ludzie są wożeni do takich spalarni już istniejących, żeby ich zachęcić, żeby się nie bali. No co oni tam mogą zobaczyć? Dymu w takiej spalarni nie widać. Smrodu nie ma. Ale zanieczyszczenia rozprzestrzeniają się na dziesiątki kilometrów i to truje, po prostu truje. Najgroźniejsze dioksyny i furany powodują, tak, przede wszystkim nowotwory. Powodują zaburzenia struktury DNA, poronienia, wady płodu, niszczą układ hormonalny człowieka, odpornościowy i nerwowy. Te da się zaobserwować, zwłaszcza u młodzieży, dopiero po kilkunastu latach, łącznie ze zmianą osobowości. Kumulują się w organizmie człowieka przez 13 lat, niszcząc wątrobę, płuca, nerki. Co jest istotne? Mówią tak niektórzy. No dobrze, proszę pani, przecież w Wiedniu jest spalarnia śmieci. W Wiedniu. Ja mówię, dobrze. A jaka jest temperatura spalania w Wiedniu? Ta osoba nie wie. To ja mówię, powiem panu, 2000 stopni Celsjusza. A u nas oferowana i ta temperatura dopiero w dużym stopniu niszczy te dioksyny i furany. U nas to są tak zwane technologie rusztowe, 850 stopni Celsjusza, które absolutnie nie niwelują tychże dioksyn i furanów. Jak rozmawiałam tam, ujawnił się problem, dzwonił do mnie człowiek, który jest w tej branży spalarnianej od 30 lat, jest naukowcem, no i właśnie też go o różne sprawy tutaj pytałam, bo my nie krzyczymy nie, bo nie. Dzwonią do naukowców od spalarni, jak czegoś nie wiem, z dziedziny spalania, do naukowców z dziedziny medycyny. Na przykład współpracuję z panią profesor Marchwińską z Górnego Śląska i ona opowiadała mi taką sytuację, że Wskazywała miasto, małe miasto we Włoszech, gdzie istniała w centrum huta jakaś tam i nieopodal pobudowali spalarnię śmieci. W ciągu kilku lat wielokrotnie wzrosła zachorowalność na nowotwory. Także co jeszcze więcej istotne jest, cementownia Chełm ma tę temperaturę 2000 stopni Celsjusza i tam nikt ich nie będzie.
1450, proszę pani, 1450 dokładnie.
Proszę?
W Chełmie?
Dokładnie, w Chełmie, ale podają, jak rozmawiałam z pracownikiem, to mówił, że i 2000 również, ale przynajmniej 1450, ale nie 850 stopni, która to nie niszczy tych szkodliwych substancji.
A nie 2000. Tylko jedna rozmowa 2000.
W związku z tym, skoro mamy gdzie wozić śmieci z Lublina, naprawdę nie musimy ich spalać tutaj po to, żeby truć ludzi w mieście, bo to są na pewno nieobojętne wyziewy z komina, gdzie z komina o wysokości 60 metrów, średnicy prawie 2 metrów, na godzinę emitowane jest 130 tysięcy metrów sześciennych pyłów i gazów. Żaden filtr tego dokładnie nie ogarnie. A poza tym niektórzy mówią, no proszę pani, ale co my będziemy robili z tymi śmieciami? Co my będziemy? A ja pytam tak, z jednej tony spalanych śmieci powstaje około 300 kg toksycznego żużla. Oprócz tego 50 kg pyłów z filtrów workowych.
170 tysięcy ton i jest w stanie spalać odpady wygenerowane przez miasto Lublin, a nawet przez całe województwo lubelskie, które rocznie wraz z Lublinem ma do spalenia około 160 tysięcy ton. Miasto Lublin, już kończę, proszę się nie obawiać. Miasto Lublin wozi swoje odpady do spalenia w cementowni Chełm zgodnie z kierunkiem wskazanym w studium uwarunkowania kierunków zagospodarowania przestrzennego miasta Lublin. Studium w części kierunki 4.3 gospodarka odpadami zakłada, że część wysortowanych odpadów komunalnych będzie transportowana do spalania w piecach cementowni. Studium w części kierunki 4.6 obszary, na których rozmieszczone będą urządzenia wytwarzające energię z odnawialnych źródeł energii, stwierdza, że nie istnieje potrzeba zapewnienia dodatkowych mocy instalacji termicznego przekształcania odpadów pochodzących z przetwarzania odpadów komunalnych poza funkcjonującymi współspalarniami odpadów w cementowniach Chełmie i Rejowcu, wobec czego nie przewiduje się lokalizacji instalacji termicznego przekształcania odpadów na terenie miasta.
Wobec powyższego żadna spalarnia w Lublinie nie jest potrzebna. Program ochrony środowiska miasta Lublin na lata 2021-2024 z perspektywą do roku 2028 nie zawiera jakiejkolwiek wzmianki o potrzebie budowy instalacji do termicznego przekształcania odpadów komunalnych w Lublinie. Planowana instalacja ma powstać w bliskiej odległości od około, to jest około 150 metrów od osiedla Grygowej, na którym mieszka około 900 osób. Czyli mieszkańcy osiedla znajdowaliby się w bezpośrednim zasięgu emitora instalacji. Jest to sprzeczne z intencją obowiązującego miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. Jak wykazano powyżej, lokalizowanie zakładu spalającego odpady komunalne w naszym mieście jest sprzeczne z interesem ekonomicznym i społecznym oraz będzie zagrażać życiu i zdrowiu mieszkańców Lublina. Czy może przejdźmy do głosowania, tak?
Głosowanie.
Czy jesteście Państwo za...
Nie, no to jest za długie.
No długie, tak, to się zgadzam, ale chyba krótsze być nie mogą.
Nie, tego nie można takiego stanowiska przysłać.
Nie.
Kiedyś wysłaliśmy takie nasze stanowisko 25 stron, przecież nikt nie czyta tego.
To znaczy nie, pan jest w błędzie. Ja miałam do czynienia z walką z czterema spalarniami. Procedura teraz będzie taka. Te nasze pytania, choćby ich było i 100, muszą wrócić do inwestora i na każde z nich, do każdego z nich musi się ustosunkować inwestor. Musi nam merytorycznie odpowiedzieć. Także jeżeli ja tutaj jeszcze nie wyczerpałam problemu, bo jeszcze jest mnóstwo innych wynikających z tego, tu ujęłam najważniejsze.
A czy ty... Szanowni...
Dlatego jeśli Państwo mają jakieś pytania, to proszę bardzo.
Czy dobrze rozumiem to, co zostało przeczytane, to jest projekt stanowiska?
Tak.
To jest, znaczy,
Tak.
To są uwagi i wnioski do raportu.
nie, to są uwagi do tego raportu.
A my to w jakiej formie chcemy na zewnątrz wypuścić?
Pan Andrzej zaproponował stanowisko, natomiast wydaje mi się, że uwagi do raportu, skoro będą musiały znaleźć odpowiedź, i to jest chyba sensowniejsze rozwiązanie, żeby
Tylko czy statut przewiduje uwagi?
No właśnie chyba nie do końca.
No właśnie, no to jest.
Statut nie przewiduje, statut przewiduje opinie, stanowiska i apele,
Stanowisko i apel.
Tak.
a uwagi nie.
Do kiedy mamy czas na
Także.
do
to?
To znaczy tak, Państwo mają czas do 10.
10.
To znaczy samą
I do jutra.
Października, tak dobrze rozumiem.
Tak, oczywiście.
Tak. Czyli do czwartku.
Więc wie Pan, ja też miałam bardzo mało czasu na przeczytanie tego, zgłębienie sprawy i coś
Do czwartku.
No dobrze, bo by
tam
Ale my jako Rada
było jeszcze
napisanie.
Dzielnicy nie możemy złożyć uwag i do raportu?
z 5 stron.
Nie.
Ale dlaczego nie?
Bo to nie jest w statucie. Statut dokładnie mówi, czym może zajmować się i jakie podjąć stanowiska.
To może być opinia.
A jak to zrobiła Rada Dzielnicy Felin, panie
Może być. No, My to zawarliśmy jako
Ale jako co? No nie bardzo chyba.
Składali dzielnicę.
uwagi, ale no tam jeszcze jest inna sprawa, bo mamy
Na uchwałę?
Tak, w formie uchwały.
to przed sobą jutro
Ale
Ale to jak nazwiemy to...
posiedzenie. Proszę.
To jest dość obszerny ten dokument, informacje.
I decyzja Rady. Państwo są odpowiedzialnymi ludźmi, bez jakiegoś takiej głębszej dyskusji, zapoznania się, przyjmowania.
No właśnie, my się nie znamy do końca.
No, szanowni Państwo,
Bardziej zapoznania.
No, bo to jest
Zapoznani to jesteśmy, bo chodzi nam o nasze zdrowie.
Jeśli chodzi o raport, jest dostępny, jest dostępny.
Bo ja mówię, że nic nie podpisuję ogólnie.
Tylko że członkowie, jak słyszę, nie zapoznali się, nie mieli.
Ale nawet w miesiąc nie jesteśmy w stanie przeanalizować tego raportu, ponieważ nie jesteśmy ekspertami w tej dziedzinie.
Po prostu się nie znamy, nie jesteśmy ekspertami.
Musimy zaufać ekspertom
No.
Pani Krysi, wydaje mi się, że to jest słuszne.
w tej dziedzinie.
Proszę Państwa, jesteśmy starszym pokoleniem i nam zdrowia brakuje, a przy tych emisjach, jeżeli te elektrociepłownie się stworzy, naprawdę pójdzie rak.
Znaczy ja myślę, że my jesteśmy zgodni co do tego.
Znaczy nie mam wątpliwości co do
To są wątpliwości
Rozumiem, co do...
merytorycznej treści tego, tylko do
odnośnie
Ale proszę pana, ja
trybu.
formy, dlatego że my musimy się powołać na podstawę prawną, a tutaj
tylko jedno... Tak.
A uwagi nie są opinią, uwagi i wnioski są
Bo w najgorszym wypadku, jak będzie to uchwała podjęta nie w taki sposób, jak trzeba, to zostanie po prostu niedobiorane. I...
nie może być słowo uwagi, może
opinią.
Panie Andrzeju?
być opinia, stanowisko,
A
Ale uchwała
apel.
no to możecie Państwo tu złożyć, sformułować opinię.
Możemy sformułować. Proszę bardzo, panie Andrzeju.
Tak.
No właśnie chciałem zaproponować stanowisko popierające uwagi Rady Dzielnicy Felin.
No właśnie.
Ale nie, to są Państwa uwagi. Państwo jesteście mieszkańcami.
Ale my się nie znamy, pani Krysiu.
Pani Krystyna próbuje zamknąć to, co się niepotrzebnie otwiera, bo to nie ma nad czym dyskutować.
Aha.
Jeżeli mielibyśmy nad czymkolwiek dyskutować, to nad biernością Rady Miasta i pana prezydenta, bo nie ma dyskusji.
Panie Andrzeju, no.
Pani radna, nie ma dyskusji publicznej, nie ma państwa dyskusji, nie ma...
Bo jeszcze nie ten czas. Panie Andrzeju, jeśli mogę, ale niech pan posłucha.
Ależ pani radna, a kiedy? 11 jest koniec składania uwag. Niech pani mi znajdzie w tym za nasze pieniądze wydanym dzienniku czy miesięczniku, nie ma słowa o spalarniach.
Ale sekundę. Ale panie Andrzeju,
Trzech. Nie ma słowa o spalarni Komeko.
Tak, to jest tylko kwestia, tak.
Skończył się termin 2 tygodnie temu. Tak, pani Krystyno, składaliśmy 2 tygodnie temu te 1300 formularzy.
tak, proszę państwa, to jest państwa prawo i każdy mieszkaniec ma takie prawo, nikt nie wyklucza.
Ale dlaczego się nie informuje mieszkańców, niech pani mi powie.
Ale były, ja słyszałam w mediach, w środkach społecznego przekazu.
Ale gdzie te informacje były? Pani radna, za czyje pieniądze wydawany jest ten miesięcznik?
No ale ja na ten temat myślę, że to nie jest tym przedmiotem.
Ale jeżeli jest wydawany za nasze pieniądze, dlaczego nie ma tu informacji o tym, że są planowane 3 spalarnie śmieci, o oddziaływaniu na mieszkańców?
Panie Andrzeju, ale niech pan pozwoli. Ale sekundę, panie Andrzeju, kto panu powiedział, że planowane są trzy?
No jak?
A ile?
No przecież to wynika z procedury.
Procedowane są trzy.
Sekundę, proszę państwa,
No.
Procedowane są trzy.
jestem radną tyle lat i pan nie zna od wielu lat i większość. Jest określona procedura. Pan ma przykładowo działkę, czy pan ma mieszkanie i pan chce remont wykonać taki, który wymaga pozwolenia, czy pan postanowił, że pan będzie budował dom, czy panu ktoś może zamknąć drogę, jakikolwiek urzędnik, czy pan prezydent, i powiedzieć panu, panie Andrzeju, ja od pana wniosku nie przyjmę, bo mi się nie podoba, bo on z góry będzie opinia niepozytywna. Nie.
Ale państwo to robicie wspólnie z panem prezydentem.
Sekundę. Urzędnik ma obowiązek stosować prawo i tyle. Jest określony kodeks administracyjny, kodeks postępowania administracyjnego i każdy ma prawo wniesienia wniosku. I tutaj nikt nie może, ani prezydent, ani rada, żeby wszyscy mieli inne zdanie, zatrzymać prawo złożenia wniosku. I z tego, co pani mówi, jest prawdą, że firmy pod nazwą Eko, inna od pana Jakubasa, trzecia, nie wiem jak się nazywa,
Megatem.
Mega.
Megatan, który ma przecież na Hajdowie przy
Megaton to megaton.
Tak.
Mełgiewskiej swoją elektrociepłownię.
Na Tatarach, na Tatarach.
Tak. I proszę państwa, mają prawo. Prawo dalej określa, co musi zrobić zarówno wnioskodawca, jak i urząd, jakie dokumenty. I obowiązek sporządzenia takiej opinii, tego raportu leży na wnioskodawcy i oni to zrobili. Dalej jest powiedziane, jest procedura, prawda, złożenia wniosków uwag, określony termin. Natomiast w tym momencie nie ma żadnych informacji, żadnych decyzji, nawet dyskusji, że to będą 3 spalarnie. Proszę Państwa, nikt nigdy w życiu nie mówił o w ogóle 3 spalarniach.
To no...
Ale może być taka sytuacja w innym mieście, u nas 3, że nawet i 5 może złożyć. I mają prawo.
Ale pani radna, ale to tak realnie, no żaden inwestor nie czyni takich inwestycji, nie mając
Dopiero na etapie, no,
Nadziei na to.
przynajmniej
ale oni jeszcze nie inwestują.
no, sporządzenie samego raportu to już jest niemała
Dopiero procedury.
Bardzo duży koszt.
inwestycja.
Ale
Pani przewodnicząca, mogę jeszcze dokończyć, bo
Proszę.
więc,
pani radna mi przerwała. Czy mogę pani radna dokończyć? Pani radna, no ja się z panią nie zgodzę, bo praktyka pokazuje na całkiem co innego. Państwo wielokrotnie podejmowaliście uchwałę, inicjował pan prezydent, a państwo podejmowaliście uchwałę odmawiającą inwestorom procedowania różnych spraw, powołując się między innymi
ale jaką na przykład, niech pan poda.
na przykład osobie X na zabudowę działki, powołując się na jeden z zapisów konstytucyjnych, gdzie własność prywatna nie jest nadrzędna nad interesem społecznym.
Nie, to jest stanowisko może
Ale ja nie chcę na ten temat dyskutować, ja chcę powiedzieć o czym innym.
Ale pojedynczy człowiek, my nie mamy
Szanowni
do tego dokumentu, tak?
żadnych praw, żeby decydować.
Państwo,
Związane z stanowiskiem, natomiast Tak.
Pani Przewodnicząca, czy ja mogę? Bo nie chciałbym, żebyśmy chowali głowę w piasek, tak jak schowali radni, nie przyjmują to do swojej wiadomości. Na jakiej podstawie z pieniędzy publicznych firma Comeco, nie mając spełnionych procedur, nie mając nawet opinii mieszkańców na ten temat, dostała 300 milionów dotacji. No proszę mi powiedzieć, pani radna.
Ale od kogo dostała 300?
Z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki.
Ale to nie radni dali.
Ale ja nie mówię, że radni, tylko pani mówi, że jeszcze nic nie wiadomo. No kto dał 300 milionów po to, żeby, nie wiem, spalić je?
Ale to niech pani obciąża radnych i prezydenta.
Ale pani próbuje nam, pani przewodnicząca, ja już kończę, bo pani radna próbuje powiedzieć, że jeszcze nic nie zostało ustalone.
No nie.
No może nie zostało. 300 milionów, pani radna, 300 milionów to są wszystkie drogi wyremontowane na Czechowie za 300 milionów.
że Możemy my zadziałać niejako prewencyjnie.
Tak jest. I zadziałajmy i niech państwo radni nam nie mówią, czy my powinniśmy, czy nie powinniśmy.
Ale ja nie mówię, czyście powinni, czy nie.
Sugeruje pani, że powinniśmy się wstrzymać do nie wiadomo kiedy. W środę, w piątek się kończy termin. Nie daliście państwo nam szansy. W piątek. W piątek. Fizycznie w piątek do 24 można wysyłać drogą elektroniczną.
Państwo, no my tak zgodnie ze statutem.
Zgodnie ze statutem paragraf 13 Rada realizuje zadania określone w paragrafie 5. No nie będę czytała tego piątego, bo w piątym jest kreowanie, podejmowanie inicjatyw, wspieranie i inspirowanie działań o charakterze lokalnym, stymulowanie rozwoju, upowszechnianie, wspieranie idei samorządowej, tworzenie więzi lokalnej, inicjowanie i rozwijanie różnorodnych form życia kulturalnego. Oprócz uchwał Rada może podejmować
A nie, to krótsze.
Stanowiska zawierające oświadczenie w określonej sprawie, apele zawierające formalne, niewiążące wezwania adresatów zewnętrznych do określonego postępowania, opinie zawierające oświadczenia wiedzy oraz oceny. To możemy.
Możemy to przyjąć w formie naszego stanowiska.
Tak, oczywiście.
Przyjmijmy.
Dobrze,
To albo nie przyjmijmy, przecież to zależy od każdego indywidualnie.
tak, od głosowania, tak.
Tak.
Dobrze, to Głosujmy w takim razie, kto jest za przyjęciem.
Głosujemy.
Tylko ja, przepraszam bardzo, to będzie ta treść, która jest na tych kartkach.
Nie, nie.
Tak, czytałam.
Ta, która była czytana. Ta, która była
Została i ona w całości została odczytana, jak rozumiem.
Tak. Tak, tak, w całości zdecydowanie.
Bo to jest inna trochę.
Tak, bo to jest
Troszeczkę inna.
Ta jest po prostu, żeby było krótsze i tak jest za długo dla mieszkańców.
To jest to pismo, które jest skonstruowane, które Państwo macie, to każdy może złożyć indywidualnie. Może je podpisać i złożyć.
Tak robimy.
Tak. Jak ktoś potrzebuje, to mogę.
Natomiast to, co odczytałam, będzie stanowiskiem Rady Dzielnicy w sprawie budowy spalarni, bo to chyba musimy tak
Nie ma przypadku.
Wręcz przeciwnie.
Ale tam jest wyraźnie, bo tak obszerne to faktycznie, bo tam jest wyraźnie sformułowane, że nie popieramy, czy też nie zgadzamy się, czy coś takiego.
Tak.
Jaka jest konkluzja?
Konkluzja jest taka.
Tak.
Jak powyżej wskazano, lokalizowanie zakładu spalającego odpady komunalne w naszym mieście jest sprzeczne z interesem ekonomicznym, społecznym i będzie zagrażać zdrowiu i życiu mieszkańców Lublina.
Mhm.
Tak, no oczywiście. Głosujemy.
Nad tym.
Dobrze, to przejdźmy do głosowania. Kto jest za przyjęciem stanowiska Rady Dzielnicy w tym kształcie?
Wszyscy? Czy pani Halinko? Pani Halinka nie.
To ja się też.
Żeby było łatwiej liczyć. <laughs> Czyli wszyscy.
Dziękuję.
Dobrze.
Ja będę uciekała. Czy Państwo mają jeszcze jakieś pytania?
Popieramy Panią i będziemy walczyli o spalarnię.
Jeżeli mogę publicznie, Pani Przewodnicząca, mogę?
Tak.
Chciałem podziękować i osobiście, i za współpracowników w obronie Górek, podziękować Pani Krystynie za zaangażowanie, bo nikt takiej pracy by nie wykonał.
Proszę Państwa, pisałam w sprawie tych górek też do wojewody wtedy to pismo, w ostatniej chwili do sądu wojewoda też dał, wtedy jeszcze wojewodą był pan Czarnek. Też
Tak.
Tak, Jak Pani Krystyna ułatwiają nam pracę, zdecydowanie.
Dziękujemy.
Dobrze, Szanowni Państwo, dziękujemy.
Ja serdecznie dziękuję Państwu za cierpliwość.
Możemy to za pośrednictwem Pani przekazać, czy to osobiście?
Nie, bo to już jutro będą musieli pewnie to zawieźć. Jutro?
A to można podpisać.
No tak, ale to komu to?
Pani Krystynie dać, albo ja mogę wziąć potem.
No A, dobra, bo
Ale na zakończenie, tak.
Czy ja takie coś do tego, do raportu
Krysiu, to jest
A czy możemy jeszcze parę kopii wziąć?
Tak, oczywiście każdą ilość, bo tutaj nadrukowane.
Panie Andrzeju, to pan zbierze to potem, tak? Zbierze pan te pisma?
Tak, po posiedzeniu wezmę, bo tam mamy...
Ile dać? Mogę dać każdą ilość.
Okej.
Byleby tam nie było pomeko, bo może...
Podpisywaliście już.
Tyszowiecka pisze? Tyszowiecka. Tam Tyszowiecka.
To zapiszą, że dwa takie same złożą.
Dobrze. Jeszcze gdzieś miałem taką odbitkę tych zanieczyszczeń takich.
To to?
O właśnie, tutaj. Dobrze. Tak.
Ja bym tylko miał taką prośbę, żeby to stanowisko w miarę szybko w formie Elektronicznej trafiło na maila.
Więcej nawet możecie. Tak,
Do nas.
I do 24 w piątek do Urzędu Miasta, bo upływa termin uwag.
Uwagi można słać do piątku jeszcze do północy.
Do 24, tak.
Elektronicznie można tam, jak ktoś chce w formie pisemnej, no, w poleconym terminarzu.
Szablonówka.
Tak. Także
Ale liczy się data wpływu w tej sytuacji, a nie nadania.
Data wpływu, nie nadania?
Tak.
Proszę.
Można i do Wydziału Ochrony Środowiska też.
Do urzędu? Nie, do urzędu to na pensji też.
Nadania.
No właśnie.
Można na
A tu mówią, że to wpływu.
Chyba że coś się zmieniło. Ktoś chce jeszcze wziąć? Chcesz komuś dać?
Dobrze, Szanowni Państwo, to przechodzimy do
Mężowi?
Nie, będziemy mieli później, wiesz, tego przekazać.
kolejnego punktu naszego posiedzenia, bo już
Kurde, no właśnie szkoda, że to tak w ostatniej chwili.
Bo to wiesz, nie sztuka wziąć, ale później jak komu to.
czas nas goni. Mogę?
Elektronicznie można. Tak, tak.
Już.